Widzowie. To będzie w intrze.
Nie będzie.
Jak tam
It was at this moment he knew. He fucked up.
Serwus, z tej strony Nairod i witam was w pierwszym filmie z 1v1 z widzami w CS:GO. Witam serdecznie Kafelka, siema Kafel.
Siema, Nairod, siema widzowie.
Na tej mapie jeszcze nigdy nie grałem, więc nie mam pojęcia, gdzie tu się Kafelka mogę spodziewać tak naprawdę, w którym momencie. Kafelowi biją dzwony.
Dokładnie. Ale to już ostatnie uderzenie z tego, co liczę.
Pamiętajcie koniecznie, żeby zostawić łapencję w górę, byłbym bardzo wdzięczny. No i oczywiście, jeżeli jesteście nowi, jeszcze nie subskrybujecie, to pamiętajcie, żeby zostawić ten czerwony przycisk na dole z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A bo tutaj się plantuje! Dobra, to zmieniamy mapę, Byniu, bo ja wiedziałem, że to się plantuje. Tędy się idzie, dobra.
Ale że ja ci nie umiem trafić?
A że ty jeszcze żyjesz? No dobra, pierwsza runda, fart dla Nairodka, zobaczymy, jak będzie później.
Tego nie umiem.
Kafel? Ile łapek widzowie mają wbić?
No, słucham. Tyle, żebyś ty miał satysfakcję. Dobra, to jak wbiją... Kurde, bo ja ogólnie... No dobra, powiedzmy 40 łapek, nie wiem, czy to jest dużo. <laughs>
40 łapek? No to też sporo.
No to jak wbiją 40 łapek, to mam giveawaya skina.
Tak? Co to za skinek będzie?
Tak. To jest skin do pompy, ogólnie do shotguna.
No okej.
Z trakiem, także no. Nie masz radaru?
Nie mam. No chyba Rip nie zdążę, no way.
No, nie zdążysz.
Nie ma szans. Ripuwa, Kendixuwa.
Dobra, widzowie, udało się.
Ajajaj, zbyt długo tutaj biegłem do ciebie, nie?
Dobra.
Bo ja nie miałem bladego pojęcia, gdzie jest bombsite, nie?
No, ogólnie to...
No to chyba też nie zdążę już defisować. Nie, no way.
Jezus!
No i wygrałeś kolejną rundę. Ej, nie, bo ja się legit czuję oszukany, bo ja wchodzę na tą mapę, ja myślę, że my gramy po prostu na to, że wygrywa ten, który zabije. A tu nie, a tu się plantuje, nie? No to porąbana sprawa, no.
Ty kampisz.
Ale łeb!
Dobra.
Jezu, jak ty z takiej odległości w ogóle dwa razy cię trafiłem i za 18 dostałeś? No to fajna brońka. No, na za 9 bije na daleko.
Te maszyny.
Nie, nie, nie ma szans z tą bronią.
Jezus, ale to było na farcie.
Trzy trafienia, trzy trafienia, cholera.
No, zawsze wygrywam na farcie.
Dobra, Byniu, bez tego farta już koniec, koniec fartowania w twoim wykonaniu.
No. Tak? Co ty tak tam tuptasz, no, na tej górze? No, spokojnie. Nie musisz się stresować.
A co ty mówisz, że ty jesteś na dole? Ty mówisz, że ty jesteś na dole?
Tak, sugeruję, że jestem na dole.
Mhm.
I właśnie w tym momencie plantuję bombę. Za 3, 2, 1.
Zobaczymy.
No. Bomba została podłożona i pika.
O Jezus! Nairod, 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 co ja zrobiłem teraz?
Ja pierdzielę.
Czemu ja się skitrałem tak?
Jest win.
Dobra, nie, bo ja się czuję teraz bardzo zestresowany. To tak być nie będzie.
To ja też, kurde, mi serce wali, nie? Do kafelka, bo to kafel to jednak jest potężny przeciwnik.
Potężny przeciwnik, który nie umie grać.
A i mowa jesteś dużo lepszy ode mnie, bo strzelasz do prawie same heady mi, nie? A jeżeli w ogóle mnie zabijesz, to już headshotem.
No.
Jeżeli nie headshotem, to mnie nie zabijesz. Tak to działa.
W ogóle ile mam 100% headów? 100% headów mam.
Serio?
Na tą chwilę. No, sprawdź sobie. Masz 50.
Mhm. Beta.
Uhu.
Czy ty masz AWP?
Nie.
Bo ja widziałem, jakbyś miał jakąś bardzo długą broń. Felak masz AWP.
To źle widziałeś.
Nie no, masz AWP, legit.
Polecam defować, bo się przeskanuję.
Ez?
Nie!
Dobra. Easy win.
O Boże, to jest najmniej fartowny odcinek w moim wydaniu, naprawdę.
O, tutaj widziałem cię, siema, Byniu. Ty, ale mi ręka drży, cholera, jakbyś widział na filmie, jak mi celownik skacze ze stresowania.
Właśnie odcinek z kamerką, bo nie wiem.
Ojojk.
No, ojoj, to ja mówię teraz.
Zdążę, może zdążę, może zdążę, może zdążę.
Nie zdążysz. Jeżeli masz defa, to zdążysz.
Chill.
Zdążysz. Ja pierdziu, dobra, nie. To jest wstyd, człowieku, że ja przegrywam z tobą, serio. To jest wstyd totalny.
Ała, ale łeb przez ścianę. Ach! Milisekundy, milisekundy, nie? Milisekundy, już ściskałem przycisk strzału.
A no.
A miałeś niezbyt dużo HP, więc tak naprawdę to niedużo brakowało, żebyś zginął.
No. Dobra.
Ała! Ty, ale ty oberwałeś, cholera, i to dość mocno chyba.
Dałeś? No.
Leży, dobra.
Nie no, nie wierzę w tą grę po prostu dzisiaj, nie?
Nice, Zbyniu. Masz jakieś nejdy, coś miałeś? Dawaj. Dzięki.
Czekaj, ja sobie muszę DPI zmienić, bo ja po prostu gram dzisiaj jak kubka.
Tam już zrotowałeś, tak? Taki z ciebie. Cwany cwaniak na niego mówią widzowie.
Ale kto mówi cwaniak, cwaniak?
O. Ludzie na ciebie tak mówią. No nie, no way, no way. Ale głowa jeszcze wtrafił!
Paka spika.
Jeszcze głowę wtrafił! Jezus, chłopie, nie no, ty mów mi, że ty nie masz walla, nie?
Ale rozumiesz, że jak jest paka defowana, to widać, w sensie jak paka pika, to pokazuje kolor, to ja strzelałem na oślep.
No. Czemu full auto poszło?
Okej.
Czaisz bazy, że ja pestkowałem, a mi poszło full auto?
Walona myszką, muszę ją wymienić, to jest jakiś stary M100 od Logitecha, który się już często baguje. Ja pierniczę, nie? To jest totalne RNG, nie? Aj! Wiesz, ile brakowało?
Ile?
1/4 sekundy.
No, a wiesz, że ja ci heada znowu dałem?
Tak, wiem. Jak? Jezus, o Boże, nie. Ja chciałem iść do przodu, chciałem iść do przodu. I ta głowa, chłopie! Ja mam ci ufać, że ty nie masz jakichś cheaterków?
Co? Nie no, ja po prostu jestem szczęściem.
No masz totalne szczęście!
Ale nie wiem, czy komu ja jeszcze muszę powiedzieć, że ja przez połowę mojego życia gram tylko w strzelanki albo w rzeczy strzelanko podobne, no jeja no.
No to trochę.
Ile można?
Ja chłopie.
No i widzisz, tak mi nie wyszło.
Twój aim jest pochąbany. Jak tam przy tej twojej pace? Jezus, znowu headshot!
Nie wiem, ale dzięki za zdradzenie pozycji. O?
Jak zdradziłem pozycję, o tak. Słyszałeś mnie, czy coś?
Bo tupnąłeś tak, puściłeś na chwilę shifta, bo taki było.
Mhm, to fajna klawiatura XD, by the way. Ja mam RX 39, to jest totalna, wiesz, jakiś za 5 dych, jakieś gówno, nie?
A ja...
Ja pierdzielę! I headshot! Kafel! Ja cię zgłoszę po tej gierce, serio.
Widzowie. Jak tam się tupta na B?
Jezu, i chłop to jeszcze wszystko słyszy w ogóle.
No, ja mam słuchawki, nie?
No, ale ja z takiej odległości nie usłyszę nic.
Czy ty też, ale ja mam słuchawki. No bo oglądałem dużo, polecam obejrzeć sobie
95!
jak lepiej słyszeć kroki w CS:GO, polecam sobie obejrzeć. Jak tam przy skrzynce?
Jezus, chłop słyszy, jak ja idę na shifcie XD.
Teraz... Nie no, teraz to akurat tak strzeliłem, ale no.
Aha, ale wiesz, że strzeliłeś dobrze?
<laughs> A co ja to jesteś, jak nic.
S.
No i mnie zabiłeś jeszcze.
Dawaj MK.
O Boże. Czy to w końcu wracając, jest odcinek z kamerką, czy nie?
Tak, to jest odcinek z kamerką.
Dobrze, to będzie mój ulubiony odcinek na twoim kanale.
S.
Ej, teraz to ty się żeś odpalił. Ty się kupił, obróciłeś mi heada dałeś.
Ja, z digla głowa!
O!
Jezus, nie, dobra, to jest 0% szansy na to, żeby taki łeb strzelić, nie?
Jocie, ja teraz. To, że nie trafię. <laughs> Widzowie. To będzie w intrze.
Nie będzie. Ła!
Smoka to akurat słychać.
Specjalnie nie będę wychodził. Jak tam mordo?
Ez.
No nie, no ja nie wierzę.
200 IQ, Byniu.
A będzie runda raczej przegrana dla mnie.
Why you think so? Słyszałem cię. Puściłeś na chwilę shifta.
Dobra, plantuję za 3, 2, 1. Bomb has been planted. O Jezus Maria, ty mi teraz bambuko robisz, no.
Ojej, Byniu, dobra, tak ma być. To chyba będzie rip gierka, czat.
Ale co na ryju.
Bo nie wiem, gdzie chłop jest. Zazwyczaj to ja wiem, gdzie ty jesteś, a teraz nie mam pojęcia. No weź to rzuć!
Nie!
Fajnie ci tak? Fajnie ci tak? Ej, nie, ale tak szczerze mówiąc, to ja na początku nie miałem pojęcia, gdzie jesteś, ale potem zobaczyłem, że ciebie wtrafiłem i wyleciała ze smoka krew, nie? I wtedy wiedziałem, gdzie strzelać.
Prawda. Bałem. Moja ranga na tym serwerze na Discordzie mówi, kim jestem.
Ty chłop nie poszedł tutaj, gdzie zawsze, a? No nie! To ała! Ja ci dam! Ja ci dam tak skanować! Ja ci dam tak skanować! Ty chłop dziwny jakiś jesteś. O! Jezus Maria, ale zlamiłeś teraz, ale teraz zlamiłeś.
Widzę dzisiaj po prostu. Kto by się spodziewał? Jeszcze obok kościoła jest straż pożarna.
Co?
I jak jedno wyje i drugie wyje, to dajcie mi spokój.
A wy je czasami oba na raz? Zdarza się?
Co?
44 tylko!
No i tak wygrany. Widziałem, jak wyciągałeś broń.
Nie wyciągałem broni!
Ale
Nie wyciągałem broni!
nie macie za tą może żółtą ścianką?
Nie.
Nie, o szkoda.
Ale ty jesteś... Teraz to tak trochę dwa razy się dałeś nabrać na własne żarty, o tak.
Czem tu.
Czemu tak...
Ty jesteś.
Ja mam pytanie, czemu tak oszukujesz, skoro nie słyszałeś tuptu? To czemu mówisz, że słyszałeś, skoro...
To...
Jak ty nie dostałeś headshota? Jak ty nie dostałeś headshota? Chłopie, jak ty masz 500 godzin, a ja mam 60.
Jak? Proszę mnie nie obrażać, jeżeli chodzi o moje godziny. Ja mam 552 godziny. Dlaczego mówisz, że mam 500? Ja mam 552. Widzowie, zasubskrybujcie kanał po więcej takiego super kontentu i posiadania 100% kurde headshotów w CS:GO. Bo jak zostawicie suba i łapkę, to właśnie 100% headshotów i w ogóle będą pisali, że macie cheaty. No tak naprawdę to jest wasz skill w łapie.
Potwierdzone info. Potwierdzone info. Moi drodzy, jeżeli chcecie wygrać taką pompkę, jaką w tym momencie trzymam w ręczku od kafelka, co? Okej.
Ło, co chłop zrobił?
<laughs> CT boty się pojawiły, to się zdziwiłem. To jedyne, co musicie zrobić, to oczywiście subskrybować kanał z dzwonkiem i zostawić łapkę w górę oraz w komentarzu napisać, że chcecie tą pompkę dostać i napisać również swój skrócony trade-link.
Ukośnik trade offer, żeby nie było.
Okej, to było już tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli ty chcesz wystąpić w następnym materiale właśnie z 1v1, to koniecznie dzwonkuj kanał. To już powtarzałem w tym filmie 10 tysięcy razy, ale no jednak bez tego nie będziecie dostawali powiadomień. No i do tego wbijajcie na Discorda, link w opisie. Fajny, Nairoda nazywa się Discord i tam też będą informacje, jeżeli będę nagrywał jakiegoś 1v1, dokładnie kafelek.
Dokładnie.
No i jeszcze kartę społeczności również śledźcie, tam też dużo informacji się pojawia. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć! Kafel miał...
Serwus.
No.
Tak.